Cześć, jestem Karolina, na co dzień uczennica szkoły rolniczej, a po szkole superbohaterka. Dlaczego? Bo nie boję się żadnej pracy, a tej u nas w domu jest bardzo wiele. Zaorać pole, odebrać poród krowy, zebrać zboża to moje typowe zadania. Ale nie tylko. Czasem jestem ekonomistką, czasami biologiem, a czasami muszę być chemikiem. Ale zawsze czuję, że jestem sobą we właściwym miejscu i robię to, co kocham. A co kocham? Kocham moje miejsce, w którym się urodziłam, kocham wieś. Dziwne? Niepopularne? Bzdura. Wieś to moje miejsce, gdzie widzę dla siebie szansę, młodej, energicznej, wiedzącej, czego chce dziewczyny. A ja wiem, czego chcę. Chcę właśnie tu realizować swoje największe marzenie. Pytasz, jakie marzenie może mieć młoda dziewczyna z małej wioski? Bardzo proste. Żyć w zgodzie z naturą i samym sobą, robić to, co kocham i pomagać innym. Hipoterapia to jest metoda, której tajniki staram się zgłębić. Jak to zrealizować? Odpowiem tak. Stadnina koni, moja własna stadnina, czyli połączenie mojej pasji i miłości do koni i sposobu na życie. Powiesz, że to można zrealizować wszędzie. Tak, ale tylko tu odnajduję spokój, ciszę, wsparcie lokalnej społeczności i prawdziwe piękno. Tylko tu mogę spacerować wśród chabrów, maków i łanów zbóż. Tylko tu czuję zapach mokrej trawy o poranku, czuję rosę pod bosą stopą i słyszę, jak bije serce przyrody. I czuję, że moje serce bije w tym samym tempie.